Hi vlog! Witamy w Warszawie. Czy moje życie polega tylko na wyjazdach do Warszawy?
Outfity.
Stolica, outfity. Ja spodnie Ed Hardy, wiadomo, tutaj męski dział, tutaj dział.
Szmatex.
No i wiadomo. O, przepraszam, kochani, wyjebała wam z dyni. I teraz będzie nam Baszkona przyklejać prasony, które zrobiła. Napaznany Baszkony można już kupować?
No, za niedługo, jeszcze w fazie testów, ale tak do miesiąca maksymalnie.
Jak wpiszecie Monster High i będziecie chcieli to będziecie mieć kod zniżkowy 10%.
<laughs>
Teraz będziemy się wszystkie wkurwiać tutaj przy stole. Idziemy na urodziny naszej ex-menadżerki, ale jesteśmy w dobrych wszyscy stosunkach. Ja jeszcze oczywiście idę w niedzielę na koncert Kukona, no bo jakby inaczej. I pokażę wam, co zrobiłyśmy dla niej. Ania teraz coś tam sobie czasami nagrywa. I chciałyśmy jej zrobić taki daily reminder, żeby się nie dała. Zajebisty jest ten plakat. Ja to wymyśliłam. I tam jeszcze taką lampę do nagrywania jej wzięłyśmy. Dzień zaczął się przebojowo z dziewczynami, jak zwykle. My z Baszkoną kupiłyśmy sobie bilet na tramwaj.
Ej, Baśka do mnie mówi, no te wody zrobią zajebiste cycki, ona i teraz wyciągnij, ja wyciągam, ona, no ewentualny kontur.
Kupiłyśmy sobie z Baszkoną bilet na tramwaj 20-minutowy i chciałyśmy pojechać do apartamentu z Warszawy Centralnej.
To było jakieś mózgi zostawiłyśmy na tej centralnej.
Serio, spotkałyśmy się po tygodniu. Stoimy w tramwaju, gadamy, la la li la la la. Miałyśmy jechać tylko 4 przystanki, człowieku. Ona mówi, ej, coś długo jedziemy. I on tego, Karolkowa. I ja mówię, teraz mamy wysiąść, i tego biegniemy i nagle z dupy nigdzie nie ma tych przycisków do otwierania drzwi.
Był przed nami, tylko się tak zestresowałyśmy, że nic nie widziałyśmy.
Też, ale oficjalnie ich nie było. No i dobra, wysiadłyśmy następną, mówimy, dobra, no to wrócimy przecież, nie będziemy iść z tymi walizkami. Poszłyśmy na przeciwną stronę, czekamy na tramwaj, przyjechał. Wchodzimy, tak, ja mówię, stoimy przy wyjściu, żebyśmy pamiętały, żeby wyjść. Ona, okej, okej. I gadamy i znowu, kurwa, przyjechałyśmy. I my się śmiałyśmy z siebie, że my musimy bilet za 20 minut wyruchać do końca.
I tak se krążyłyśmy, kurwa, dosłownie w koło ronda ONZ, kurwa, tak o.
Serio. Masakra. A później Litwa miała do nas dojść. Zadawał mi się telefon w ogóle, człowieku. Ona dzwoni szybko, która to klatka, która to ten. A ja wysłałam ci zdjęcie, ona mam 1%, jakby typowe. Rozładował jej się ten telefon. I my tak o, stoimy na balkonie. Mokra głowa, same gacie.
Ja myślałam, że dostanę zapalenia opon, kurwa.
Tak o, serio. I wychylamy się i ja krzyczę w ogóle na całe osiedle. Litwa! Ja nie mówię, dobra, wyjdę po nią, przecież co, kurwa, będzie tak krążyć wokół tych budynków, będziemy na nią czekać do jutra. Wyszła, <laughs> a ta księżna idzie w futrze, w kozakach, po drugiej stronie, rozgląda się. Ona, kurwa, zapomniała ubrać soczewek i musiała do każdej klatki podchodzić tak, oj, czytać. Ale mało tego, jeszcze zanim Litwa przyszła, to muszę wam pokazać arcydzieło Baszkony. Normalnie jest deska, ale Baszkona...
Taką mam wielką dupę.
Baszkona musiała sprawdzić, czy jej giat jest ciężki. No i tak, jest.
Nie, ja zrobiłam tylko to, a Litwa później przyszła, siadła z powrotem i poprawiła na trójkąt.
No, a Litwa później też chciała zobaczyć.
Ja mówię, co? Bo skoro większy niż ja na pewno nie.
Sytuacja wygląda tak, że Baszkona mi klei tipsy, a Litwa tam...
Litwa w zapętleniu się zacięła.
Naprawdę. Jeśli myślicie, że kręcenie TikToków jest łatwe, to nie jest. Chyba dalej łatwiejsze niż robienie takich paznokci.
O. I co? Dają normalnie jak zrobione u kosmetyczki.
No, ale jakby mi Baszkona ich nie przykleiła, to bym pewnie miała je 2 godziny. A mnie to ty jesteś tylko filmem. Chłop czeka na nas już od 5 minut z Bolta ogólnie, tak?
Dlaczego on tak szybko przyjechał?
No okłamał nas, miał być za 4 minuty, a nie za minutę.
No już minęło 100 razy.
O.
Możesz spróbować.
Boję się trochę, ale zrobię to.
Dobre jest.
Ej, mi to smakuje.
Nie, smaczne jest. Ej, teraz już tak zamknęłyśmy, że...
Такі bardzo fajні парфуми.
A
O,
А, ні,
dziękujemy.
dziękujemy.
пані, не так, а так.
A.
O, tu poda masz. Ty tu, jaka poza.
Ja pierdolę.
Jeszcze turecki dywan.
Не турецький, так як у бабці вдома. Ну пані, ну як?
O, to tak, przepraszam, przepraszam. Musi jeść. Wyjeżdżaj tam.
A dłuż kanapkę i się skup. Ostatni moment, jak widzicie Litwę normalną, bo się dowiedziała, że jest open bar, czyli za darmo piję dzisiaj całą noc.
To jest mój pierwszy drink.
To jest mój pierwszy drink.
Mi ogona i dupę.
Godzina 10:25. Muszę zaraz iść powiedzieć, że złamana jest deska i udawać, że to ja zrobiłam, bo ja wynajęłam apartament tak naprawdę na siebie, a dziewczyny przyszły. Nie wiem co teraz tak naprawdę, nie wiem co teraz, bo mamy apartament do 11. Ja chciałam zostać do jutra w Warszawie, iść na koncert Kukona mój 15. Bez komentarza, ale szczerze, ja po wczoraj trochę nie mam siły. W tamtym tygodniu stała się po prostu tragedia w moim prywatnym życiu. Ja cały ten tydzień przeleżałam i przepłakałam w Przemyślu, nie robiłam nic innego. Było kurwa strasznie, zresztą dalej jest, bo to nie jest coś, co jestem w stanie przepracować w tydzień. Bo chciałam, wiecie, pojechać gdzieś, spotkać się z dziewczynami, wyjść na chwilę od tych myśli. Ale wczoraj o 2:00 już się, wiecie, wszyscy najebali dookoła. Ja jestem sober. Ja już miałam łzy tutaj, one były gotowe w butach do wybiegu. I nie wiem, co teraz. Wychodzimy o 11 i idziemy przed siebie po prostu. Nagrywam, bo chcę tu przyjść kiedyś zjeść. To jest nasz zespół. To była matcha, latte, gruszkowa, ale pan się zgodził usunąć mi espresso, bo ja powiedziałam, że mnie wytelepie. Ja teraz w tym nerwowym okresie nie mogę kawy pić. A tutaj nasza zimowa kurewna i jej herbata.
Czemu oni mi w takim czymś No stara, ale co to jest?
Nie, mega ładny. Dlaczego nie w świątecznych kubeczkach?
Ona powiedziała, że to jest najbardziej warszawskie podanie na świecie.
To jest kubek? Naprawdę, bo ja myślałam, że to podadzą w takim kubku, rozumiecie?
Ja też zrobić.
A to...
Aha, to musisz sobie wlewać tu chyba.
A, pierdolę.
I pić kurwa na raty.
Ale po co oni tak to komplikują wszystko?
Bo tak to ci szybciej wystygnie i możesz cały czas pić ciepłą, nie? Ale to mogłoby być większe. A co mam lać co minutę?
Kurwa, to jest kurna 50
Ja bym tego użyła do sosu sojowego, jakby przyszło mi sushi.
Ja szoty piłam większe w swoim prime.
ml.
Ile dałaś za to? Ile dałeś za to?
18 akurat, to nie była warszawska cena. W Przemyślu tyle też kosztuje.
Okej. Piję to w 2 minuty, muszę iść do Żabki po 1,5 litra Heleny.
Petarda. Haul zakupowy, co kupiłam w sklepie, pokażę ci teraz, co będę jadła na obiad. Kurwa! <laughs> Nie doczytałam, jak sałatka warzywna z jajkiem. Aha, nie, dobrze przeczytałam. Bo znowu przeczytałam jabłko. Teraz miałam taką sytuację, że myślałam, że kupuję coś z jabłkiem i z jajkiem, a to po prostu dwa razy jajko jest napisane, więc taka sałateczka. Chciałam kupić łyżeczkę, nie? Więc wzięłam ten jogurt, co ty stwierdziłam, że zjemy sobie wspólnie. Ja od miesiąca nie jem nic innego jak naleśniki. Teraz robię outfit na Ewę i leżę. Hotel, kochani. Thank you, PayPal. Jak ja nie będę mieć w swoim życiu współpracy z PayPal, to ja nie rozumiem. Niedziela. Wczoraj padał mega deszcz i nic nie robiłyśmy tak naprawdę, tylko leżałyśmy, odpoczywałyśmy. Mnie ta impreza psychicznie po prostu zmiotła. Po tym tygodniu tyle ludzi naraz, small talków, chciałam gdzieś tam się wyciszyć. Padał też deszcz, więc w sumie zbytnio nam się nic nie chciało. Tak spędziłyśmy razem czas w łóżku, było świetnie, naprawdę było niesamowicie. Musimy się spotkać z Anią. Ja wieczorem idę na koncert Kukona, jutro wracam do Katowic na 3 dni, żeby znowu tu przyjechać. Szczerze nie mogę się doczekać, aż się kiedyś tutaj przeprowadzę już i nie będę musiała wracać stąd nigdzie, bo będę miała tutaj swoje rzeczy. Tego dokonam. Jak będą vlogi z przeprowadzek, nie mogę się doczekać. Ulala, thanks. O, i kaszel.
Nagrałam sobie właśnie snapa do mojej piosenki, którą już usłyszycie na początku listopada, jakby ktoś nie wiedział. I jestem zadowolona. W ogóle ten tekst jest taki prawdziwy, kurwa. Ja się z tym tak utożsamiam.
Stara mega jest.
To jest najprawdziwsza rzecz na planecie.
Tak.
Ja tam mówię tylko prawdę.
No, szacunek.
Dziękuję bardzo za ten szacunek.
Właśnie nagrywam dla was trybem filmowym z mojego iPhone'a. Litwa dostała zapalenie pęcherza, więc musiała pójść po furaginę i po prostu siedzieć w ciepłej wodzie. Nie wiem, czy tak się robi, nigdy nie miałam. Odpukać w niemalowane, czyli w moje ramię. Więc pojechałam spotkać się z Anią sama i jestem o dziwo wcześniej. Myślę, że to zaskoczy wszystkich, czyli mnie i Anię. A stwierdziłam, że wejdę tutaj do ogrodu saskiego. Nigdy nie byłam. Zawsze jak jestem, kurde, w tej Warszawie obsranej, to Boże, jakie liście, patrzcie, jak ładnie. Patrzcie, jakie ładne tło będę.
No wiem. Też jak jestem w tej Warszawie, to przyjeżdżamy na jakiś event Matcha Bubu. W sumie siedzimy u kogoś i dlatego tak się nie mogę doczekać, aż się przeprowadzę do Warszawy, żeby po prostu spędzać tu czas. Ten park jest przepiękny, przepraszam bardzo. Jezu, jeszcze jest jesień, są ludzie, jakaś muzyczka tam gra. Pierwszy raz w tym tygodniu czuję się naprawdę dobrze. Nie no, może nie pierwszy raz przesadzam, ale jestem sama i jest dobrze. I to jest jakby okej. <laughs> Patrzcie, pokażę wam. Jadę na koncert. Mam nadzieję, że moja koncertowa kumpela po prostu będzie chciała stać w pierwszym rzędzie. Zawsze w tłumie źle się czuję i jak już mam gdzieś stać na koncercie i chcę bardziej z przodu, to preferuję takie, wiecie, miejsce z boku, żebym wiedziała, że w razie co jestem blisko wyjścia. Wiem, że wiele z was w ogóle też się zmaga z takimi nerwicowymi myślami i zawsze was podnoszę na duchu, jak o tym mówię, więc tak, na koncercie <laughs> też czuję się źle w tłumie. Nie lubię tego, że nie mam kontroli nad tym, kiedy mogę wyjść, wiecie, o co chodzi. Tak, zazwyczaj staram się stanąć gdzieś z boku, ale też już przez to, że dużo pracuję na terapii, to też łatwiej mi panować nad tymi myślami. Szczerze mówiąc, jak miałam na początku jakieś takie paniki, robiło mi się duszno i w ogóle to miałam takie, Jezu, ktoś potrafi nad tym panować, to było dla mnie po prostu niemożliwe do ogarnięcia, a teraz już sama to ogarniam. No ale tak czy siak, jedziemy i będzie super.
Nie, pojedynczo. Zaraz zobaczymy.
Chuj z tym, stary, oni to nagrają, bo potem będzie bomba, że wiem. No, o właśnie to. Nie?
<laughs> Jakoś tak.
Mamy tradycję.
Jebać policja!
Nie no, nie przesadzajmy, słuchajcie. Żarty żartami. Kącik zabawowy właśnie dobiegł końca. To wszystko, co było śmieszne na dzisiaj przygotowane.
Zabawowo-instrumentalny.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Przyspieszone tętno, rano bity weflon. Przeszłość, teraźniejszość, namiętność. Sam nie wiem, czego chcę i to właśnie jest najgorsze. Kiedy wszystko jest dla nas tak cholernie proste. Duszę się i nudzę się, ciągle czuję, że błądzę. Ale za chwilę kocham cię znowu 100 razy mocniej. Bang, bang, bang. Ale nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre, jak seks, seks, seks. Jestem młody, zarobiony i do tego jestem w formie. Bo życie nie jest proste, nawet kiedy masz forsy jak lodu nie jest słodkie. Nawet jeśli jesteś cała z miodu. My jako ludzie w takim syfie chcemy znaleźć dom. To czarne kaptury i zimne kastety na stoliku Dom Perignon. Chcę być wolny jak zwierzaki w Serengeti.
Czyli git. Pokażcie, że git. O, serca też mogą być.
Jak pokazałeś?
Jak pokazałeś?
Tak masz pokazać.
Tak, dobra, to hałas zrobimy, Warszawa!
Piękny syf, tak, to była piękna przygoda.
Widzę, że nie może z was wyjść, ze mnie trochę też czasami, ale bardzo doceniam, że pamiętacie to wszystko. To jest warte zapamiętania. Zróbcie hałas dla pięknego syfu. Cześć, to ja, a to moja stylowa. Lubię, kiedy suczę dupę, uciska mi dupa.
Jestem już po koncercie i szczerze trochę nie miałam siły iść na ten koncert, ale tak, Jezu, ja jestem tak szczęśliwa zawsze na tych koncertach, przysięgam. Nie wiem, czuję taką satysfakcję, jak widzę, jak chłopaki się rozwijają. Ja mam mega sentyment do muzyki Kukona, bo totalnie z nią przechodziłam wszystkie ery w moim życiu. Jak był piękny syf i w ogóle, to ja też miałam piękny syf. Tak jak Kuba idzie do góry, to ja czuję, że też cudowne uczucie. Usłyszeć te wszystkie numery na żywo są świetne. Kolab z Atutowym jak najbardziej służy. Też stare piosenki w innej aranżacji. Mega fajnie, mega fajnie, fajna zajawa, fajne bawienie się muzyką. Jestem spełniona i teraz będę się pakować i jutro rano jadę na pociąg. Właśnie weszłam do hotelu i tutaj Litwusia, kochani, posprzątała. <laughs> Wow, szacunek. Teraz poskładam na ubrania prosto do walizy. Na 3 dni żegnam się z Warszawą. Mamy czwartek, kręcimy klip Litwusi, nie będę za dużo pokazywać, bo musicie poczekać na 7 listopad. Outfit pani, co szafa wysra. Dzień dobry, drip, drip, drip. Jesteśmy już po dwóch ujęciach klipu Natalki. No właśnie. Nic nie nagrywam, żeby wam nie pokazać, ale 7 listopad.
7:14, nie wiadomo.
7 albo 14, widzicie, ale już po prostu, już bliżej niż dalej ten banger.
Tak, po roku.
Jula dzisiaj zrobi mi swoją kawę, bo jestem u niej w gościach.
Spróbuję, bo ziarna są mega dziwne, ale robię wszystko, co w mojej mocy. Poza tym jest to taki mega syf, serio, tak się źle czuję z tym.
Wow, to jest dla niej mega syf.
Bo jestem pedantką, kochana.
Szacunek. Okej.
Coś dziwnego mi się dzisiaj śniło.
Co?
Wiem! Wiesz, co mi się śniło dzisiaj? Że byłam w ciąży i rodziłam i ty nie przyjechałeś na mój poród. Czaisz to?
Nie, to byłby koniec. Ja bym dziecko do środka wypchała i powiedziała nie ma.
Ale jakoś mega szybko je też urodziłam.
No bo spałaś.
<laughs> Nie!
<laughs> Ale szklankę masz, no.
Nie. Fajna, co? Złe swing patrz. Normalnie mam tutaj to nie...
Wow, czekaj. O, bo nie ostrzyło wszystko.
Kurwa, tylko moja zmywarka naprawdę strasznie nie domywa rzeczy. A ja mam takie coś, to jest Sirmion, babunia to robiła.
Nie, twoje naczynia są super, te talerze jeszcze musisz...
Nie, nie pokazałam ci najlepszej tej jeszcze kawy, Boże kochana.
Okej, bardzo przepraszam.
To jest na cytrynkę. Jakbym chciała zrobić na przykład ryby albo owoce morza, to cytrynkę i wszyscy sobie...
Ale super.
Potem patrz, to jest fajne. Spiłam to, ale miałam kropelkę na szczęście i to się ten...
Na szczęście. Wow, talerz ryba.
Kochana, to. Tutaj mam taki talerz trochę taki nowoczesny.
Ej, nie, mega nowoczesny talerz.
Też Sirmion i to jest To jest owoce morza. I patrz, i tutaj jeszcze mam taki talerz, tak jakby taka piłka NBA.
<gasps> To jest świetny talerz.
I patrz, jeszcze do sushi mam takie małe kokilki, muszla i listek.
Wow.
I jak będę jadła małże, chociaż nie jadłam nigdy małży. Nie, no jadłam małże, ale nie lubiłam tutaj.
No na wszelki wypadek.
Tak, na wszelki wypadek, żeby było.
Jezu, super.
Fajne, co?
Fajne, mega.
Co ci się najbardziej podoba?
Szczerze, najbardziej piłka.
Serio?
No.
Chyba ani razu z niej nie jadłam.
<laughs> Być, kochaj swoją panią, która cię tak rozpieszcza.
Tak, moje zabawki, moje zabawki, zabawki do nagrywania TikToków.
O, jak.
Tak, moje zabawki. Weź, aż naprawdę zagotowałam się, ale potem zrobiłam. I to było okej.
<laughs> Juju on a beat i cały stres idzie.
<laughs> To jest takie kojące na serce, nie wiem, o co tu chodzi, ale tak jakby. Nie masz takiego czegoś? Ty pamiętasz te
Ale ja już będę próbować. No tak, tak, hop, hej, no, no stop, hej, no stop, hej, right on the beat.
A potem robisz, wiesz.
Teraz przysięgam, nawet jak mnie baba w urzędzie wkurzy, to do niej zrobię juju, juju i sobie pójdę.
Dosłownie, tylko wiesz, jak ktoś cię wkurza, to w ogóle nie odpowiadaj nic, tylko did you wanna be? Did you wanna be?
Juju on the beat. Stop, hey, stop, hey. Stary, jak on nas oskamował.
Kto?
Chłop z apartamentu, za który zapłaciliśmy, w ogóle nie odbiera. A to był apartament z OLX-a.
A zapłaciłyście? A co, jesteście jakieś głupie, czy o co chodzi?
Fucking shit.
Od razu zapłaciłyście?
Teraz jesteśmy ufne, kurwa, mam problem z tym.
Z typiką, ale ilość skamów na OLX jest.
Kurwie mu telefon! Wiecie co? To się robi niepoważne wszystko. Człowiek chce zarabiać normalnie pieniądze, legalnie wszystko, a ludzie mają... Nie wiem, no to jest... Znaczy legalnie. <laughs>
Ogólnie to wyjebane w ten hajs, ale mi chodzi o to, że starym potrzebujemy apartament z wanną na dzisiaj.
Wiem, ja też wyjebany w ten hajs na ten moment, tylko chodzi właśnie o to, że kurwa ja potrzebuję apartament na dzisiaj.
Tak. Z wanną.
Nie żartuję.
I to jest problem tylko dla mnie.
Ale teraz troszkę mnie ciśnienie podniosło.
Jak można zapłacić komuś bez żadnego
Ej, bez kitu, co my odpierdalamy? Dobra, ale to było desperacja, po prostu już chciałyśmy na szybko mieć.
Bo się żerują na takich ludziach, stara.
Serio?
No tak mi się wydaje teraz, jak Julka mówi, że... No, że...
Ale jak wysłałyście?
Blik na numer telefonu.
A pokaż. Blik w sensie, że blik po prostu, nie, że tam dawałyście
Blik.
Ale on dawał numer konta ogólnie też.
blik.
Też, no.
No i co z tego? No, tak jakby może być na wszystko, no z jakiegoś supa na wszystko może być.
Eee!
Kurwa, dziewczyny, ja też bym podał numer konta, wysyłajcie, kurwa.
<laughs>
Ej, no
Zabiję się.
Z Włocławka jesteście, nie znacie życia.
Wrocławia, Wielki Wrocław 7, 1, let's go, a nie kurwa Włocławka, bo naprawdę przeginasz, Jula, i zaraz zacznie się tutaj pilates jakiś urządzał.
Ogólnie to sprawa wygląda tak, że Litwa napisała to chłopa tyły zapało pita. Nas oskamował.
A chłop napisał, pokaż co.
O co chodzi? Już podsyłam adres. O co chodzi? Kamuję, on mi poda jakiś adres, na którym nie będzie żadnego apartamentu.
Jak nie? Na pewno będzie.
No nie, no a tyły zapały, już podsyłam adres, przepraszam, o co chodzi?
Nie no, mistrzostwo świata, nie?
Jak się czujesz?
Właśnie zjadłam paczkę żelek i całą paczkę skitlesów. Skittlesów? Skitlesów? Mówi się skittlesy czy skitlesy?
Skittles, ja mówię zawsze, ale jestem z Przemyśla, my mamy różne inne nazwy, wiesz.
No właśnie, ja jestem z Poznania, ja też.
I też mówicie Skittlesy?
No, ja mówię skittles.
No to widzisz, my mówimy prawdę. 2 na 1. Ale powiedz mi, kto jest wreszcie twoim chłopakiem?
Kto jest moim chłopakiem?
Tak, ten w okularach, ten łysy, czy ten wysoki gej?
Zależy, który mnie najmniej wtedy... <laughs> Zależy, który mnie najmniej wkurwia.
Szczerze biorę z ciebie przykład, jak będę mieć chłopaków, to też będę mieć trzech.
Musimy teraz opiumowo, kochana. Co ty?
Co?
Opium nie jesteś?
Nie.
A ja tak się wita Playboi Carti.
Ja się szczepiłam.
<laughs>
<laughs> Witam was, kochani, już z <clears throat> zimnych, szarych Katowic. Jestem właśnie w kolejce, żeby zrobić przegląd samochodu. To jest mój pierwszy przegląd. Nigdy nie robiłam takich rzeczy, więc to typowa sytuacja, w której wyjdę na debila. Ale jestem z tym okej. Jakby nie przyszłam tutaj wygrać. Wróciłam do domu na kilka dni i teraz jest mój healing era 4-dniowy. Pójdę na siłownię, pójdę na tańce, śniadanko, kochani, kefirek, bananek był jedzony. Kupiłam 3 banany, 2 zepsute. Nieważne. Książki do mnie idą. Muszę nadrobić szare komórki po tym weekendzie, bo jest ciężko. Miałam koszmar w ogóle, że się napiłam piwa. Rozumiecie to? Ale są takie sny alkoholowe, jak się spędza czas przy ludziach, którzy piją czy palą. Później wasz organizm i tak to przeżywa na różne inne sposoby. Czy macie zwiększony apetyt, czy jakieś skoki nastroju, czy właśnie sny alkoholowe. Mi się dzisiaj śniło, że napiłam się piwa, bo ktoś mnie namówił. Powiedział, dobra, to jest pół piwa, jesteś tyle trzeźwa, coś tam. I ja powiedziałam, okej, w sumie, i wypiłam 2-3 łyki takiego zwykłego piwa, nawet nie takiego, co lubiłam, jak piłam. I wpadłam w taką histerię w tym śnie, że jak ja się obudziłam, to ja byłam tak wkurzona na siebie, ale byłam też szczęśliwa, że to był tylko sen. I za tydzień tak naprawdę zaczynamy 10. miesiąc being sober. Coraz bliżej do pierwszego roku. Męczą mnie psychicznie takie eventy imprezowe, ale nie potrafię z nich zrezygnować. Wybierając trzeźwość, nie chcę się zamykać na to, co lubiłam do tej pory i chcę żyć mimo wszystko normalnie. I ma to swoją cenę. Cenę w postaci na przykład takiego snu. Chciałam was z góry przeprosić za to, że ten vlog jest nagrywany telefonem, ale nie naładowałam kamery na początku i nie chciałam robić już aż takiej długiej przerwy. Już tak widziałam, że tam jest 20 dni od opublikowania ostatniego filmu, więc moja regularność na YouTube jest raz w miesiącu, ale to nic. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się soon. Mój paznokieć.